Siemaneczko, ja jestem Fast Krystian, a witajcie w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie trochę trudne zadanie, bo będziemy śledzić psy. A dokładnie będziemy za nimi co chwilę chodzić i robimy tak, żeby oni mnie nie zauważyli. Jak przyjdą do mnie, pomachają ogonem albo się uśmiechną do mnie, no to znaczy, że mnie zobaczyli. Ale zobaczyć mnie nie mogą. Tylko chyba jeszcze muszę jakieś wyzwanie myśleć, jak mnie zobaczył, to nie wiem, co mam zrobić. Pomyślmy. To tak, stopujemy, idę do psów. No i co? Wymyślałam jakieś zadanie, żeby coś akurat mnie zauważy, to coś mam zrobić. Także no także stopuję. Dobra, witajcie ponownie. Jestem tutaj w krzakach. Teraz będę ją śledził. Jestem w krzakach tutaj, żeby na razie nikt nie widzi. I teraz będę powoli się wychylał. A wiem, jak ja to dokładnie zrobię. Może ją zawołam. A potem dopiero będzie, że za nią chodzę. Dobra. Jakby trochę krzaki zasłaniały, to się nie martwię, bo jestem w tujach. Tak zwane tuje. Teraz zawołamy mojego psa Majka, się nazywa. To jest suczka. To wołamy. Dobra, zawołałem ją. Tylko muszę przystopować. Idzie, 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 idzie. Cicho, cicho, cicho. Cicho, idzie, idzie, idzie. Dobra, ej, widzowie, psy mnie znalazły. Mało brakowało. Ten pies mnie znalazł. Bo widzowie, ja się ukryłem w krzakach. O, jeszcze ten. Ja się ukryłem w krzakach. Ale ona mnie wywąchała, bo ja zawołałem i ona przyszła. Także lecimy z drugą częścią. Lecimy z drugą częścią, tak. O, musimy się stąd pozbyć. Maja! Majka, chodź! Chodź! Chodź, Maja! Teraz będziemy tak tutaj szli. Dobra. Idziemy szybko, żeby się jej pozbyć stąd, tej Majki. Żeby nie widział. Tak dosłownie. Ale mi teraz po tych tujach wszystko widzowie gryzie mnie. Tak dosłownie. Wszystko. Ała. Czy mi wpadło coś? O nie.
Dobra. No nie, ten pies chwilę za mną chodzi. Muszę uciekać. Nie no, patrzcie. Uciekam. Dobra. Patrzcie na psa. O kurde, ona tu idzie, spieprzam. Majka tu idzie. Ona tu idzie. Patrzcie. O kurde, uciekam. Może mi tak, patrzcie, idzie tam. Jeszcze nie uciekam. Schowam się obok tu. Ciekawe, czy mnie znajdzie. Jest. Pozbyłem jej się tu. Nie ma jej. To może mogę iść. Dobra. Zobaczymy, gdzie ona jest. Dobra, to ja lecę. Będę jej szukał. Muszę teraz znaleźć. Czekajcie, gdzie ona jest? Po cichu. Po cichu. Po cichu, po cichu. Nie ma jej, nie ma jej. Nie ma jej dalej. Nie wiem czemu. Nie ma, nie ma. W kolejnym odcinku, a nawet chyba w tym, znaczy nie, w kolejnym odcinku pokażę małe pieski. I czyżby ona była tam na schodach? Czy ona może tam być? Ja idę po cichu tam, żeby mnie nie zauważyła. Jak ona mnie zauważy, to mnie będzie gonić. Także tutaj. Słuchajcie, ja idę na górę. Idę. Czy ona tu jest? Ona tu jest. Ona tu jest. Nie mogę. Ej, ona tu idzie! Chowam się szybko. Krzaki! O kurwa. Dobra, ona tu idzie. Ona tu idzie. Cichutko. Cichutko. Cichutko.
Nie widzi mnie. O, znalazł mnie. Jeden, ale tamten. Ty. Znaczy, widzowie, więcej zrobię mojego psa w bekę. Bo w płocie moim znam jedną taką kryjówkę. Nie kryjówkę, tylko przejście na drugi płot. Dosłownie, wam już idę i pokażę. Ponownie potem zawołam tego psa i będę tam wchodził. Tylko patrzcie. Ta kryjówka. Słuchajcie, patrzcie, widzicie? Tu po tym się wchodzi tam na górę, na górę, na to i się przeskakuje z tego płotu do drugiego. No patrzcie. Patrzcie, wam gdzie nie można mieć tutaj butów śliskich. Bo ja akurat mam takie buty. W ogóle dzisiaj jest brzydka pogoda. Tylko widzowie, nie wiem, jak ja tam będę miał wejść. Właśnie. To jest jeden kłopot w ogóle. Albo wiem, co ja zrobię. Wiem, co ja zrobię? Pokażę wam, jak się wchodzi. Także, patrzcie, idę. Ale mi jest tych tui, widzowie, wszystko gryzie. Dobra, teraz idę tam od drugiej strony. Postawię kamerę i pójdę na drugi bok i będę przechodził. Tylko ile nie będzie się ślizgało. Dobra, nie ma tego psa. Jest ten pies tam, widzicie? Czekajcie, patrzcie, widzicie? Tam są te dwa psy. Nie zauważyli mnie. No właśnie. W następnym odcinku pokazuję małe psy. No, 10 łapek w górę. Chciałem przybliżę. Widzicie? Dobra, ja idę w to przejście. Patrzcie, tu są te małe. A nie. Ty, czekajcie, widzowie. Myślałam, że jednego psa nie ma, ale wszystko jest. Teraz wam nie pokażę psów. W następnym odcinku pokażę. Dobra, idę teraz.
Także widzowie, już jestem. Niestety będziecie musieli poczekać chwilę, bo ja szybko pójdę tamtą stroną i wyjdę tutaj. I będę się wspinał. Ale w ogóle tutaj też jest fajne, widzicie, takie ten. W ogóle będę się wspinał, będę wchodził dosłownie na to. Także teraz idę szybko w drugą stronę. Także martwcie się około, nie wiem, z 20 sekund i będę. Także lecę szybko. Dobra, siema. Jestem tutaj ponownie. Teraz będę wchodził na to. Nie wiem, czy to mi się uda. Lecz spróbuję wejść. To wchodzę. Wejdę tak, żebym się nie zahaczył. O nie! Słuchajcie. O kurde! Chyba nie dam rady, bo tu jest... Nie daję rady, daję. Tylko nie mam jak wejść. Muszę wykombinować. O, ja cię! Widzowie, nie da się tu wejść. Ja cię! Ty! Nie wiem, co zrobię. Dobra. O. No widzowie, nie wiem, co ja zrobię. Może się o drzewo. O widzowie, jakaś dobra, fajna rampa. O drzewo jest najlepsza. Czekajcie. Zapiję się z łapy. Tak mocno. Porządnie. Dobra, jestem. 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 I próbuję się z tego skoczyć. Dobra, jestem. O, widzowie, odkryłem nowe konto.
Właśnie trzeba się po płocie wspinać. No to tak było trochę hardcore, że się bałem, że spadnę z tego. Patrzcie, które druciki się prawie połamały. I tak to zrobiłem. No i teraz biorę kamerę i lecimy dalej. Tylko nie wiem, co ja teraz wymyślę. Może teraz jeszcze raz może pójdziemy do tych psów. Albo nie. Na dzisiaj to będzie tyle. Przypominam wam, że odcinki będą codziennie. Nie mówię, o której godzinie, bo będą o różnych godzinach. Także tylko, że będą codziennie. Może tam w dniu się przydarzy dwa odcinki w dniu. No zależy. Także trzymajcie się. Cześć. A jeszcze zapomniałem dodać, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subika z dzwoneczkiem i w kolejnym odcinku będę pokazywał małe psy. Także trzymajcie się, cześć.